Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj film, na który pewnie wiele osób czekało, czyli zapisy do już czwartego sezonu Pucharu Świata Widzów. Yy, Tak naprawdę od samego listopada było wiele pytań, kiedy Puchar Widzów. Powiedziałem, że po karierze Brankersa, bo tak naprawdę no nie miałem tego zapisane w kalendarzu, kiedy dokładnie rozpoczną się zapisy, ale wiem, że rozpoczynają się dzisiaj, dziesiątego stycznia. No i cóż, chyba nie muszę nic dodawać, jak się zapisać. Yy, Jeżeli chodzi o same zapisanie, no to po prostu wpisujecie w komentarzach swój nick. To jest pierwsza rzecz. Drugi kraj. Jeżeli chodzi o kraje, to jak widzicie, niestety Fun Ski Jumping nie dysponuje wszystkimi. Mm, Są niektóre egzotyczne, jak Chorwacja, Hiszpania, Gruzja, Serbia, Łotwa, e, Wielka Brytania, no ale jednak e, to nie jest taki wybór jak w D S J, gdzie można wygrać Sri Lankę, Trinidad i Tobago, Watykan. Nie ma tutaj takiego wyboru, więc jak widzicie, musicie korzystać tylko z tych państw, no bo możecie być bez państwa, ale to wątpię, że ktoś by tak chciał. No i jeżeli chodzi o ostatnią rzecz, to sam ubiór. Możecie mieć kolor kombinezonu, jaki chcecie, na przykład czarny, jak tu ma Karl Geiger, e, kask. Jeżeli chodzi o kaski, to raczej z tych, które mamy w grze, bo jak widzicie, mam tu kaski niestandardowe, ale połowę to robiłem ja i, i, i po prostu bolą oczy, jak to czasami widzę. Możecie z tych kasków jak najbardziej korzystać, nie ma problemu. Kto chce, może wziąć sobie ten kask Kamila Stocha, kask Norwegów, kask Dawida Kubackiego, nawet te, których nie mam, jak widzicie. Mogę się poświęcić, bo tutaj zarabianie nie, nie jest jakieś trudne, po prostu trzeba włączyć konkurs z internetem i od razu kasa wpada. No i tak naprawdę to tyle, możecie sobie wybrać narty, jakieś tutaj, nie wiem, maski. Mam już taką jedną specjalnie dla jednej osoby w jednym Pucharze Świata, jakieś wąsy czy coś, kolor gogli nawet, jeżeli ktoś chce być tak precyzyjny, nawet rękawice yy, i buty, jak chce, jak chce ktoś tak być. No, śmiem wątpić, że ktoś będzie chciał mieć zdjęcie do tego, bo ja jeszcze zapomniałem, jak to w ogóle żadnych zdjęć nie wgrywam. No i cóż, to jest tak naprawdę tyle. Te następne informacje zobaczycie też za tydzień w środę, bo też będę chciał zrobić film informacyjny, bo wtedy pokażę wam kalendarz Pucharu Świata Widzów. I co, chyba to na tyle. Ja się z wami e, żegnam. Jeżeli czegoś zapomniałem, to dodam to w komentarzu. A! Zapomniałem teraz, powiem. Zapisy są tak naprawdę do samego końca tej serii. Bo jak wiecie, w Fun Ski Jumping można e, dodawać zawodników, więc nie ma problemu. Jakbyście się z-, nie zapisali na pierwszy konkurs, to nic straconego. Możecie się zapisać przy drugim, nawet przy ostatnim możecie się zapisać, nie ma problemu. Możecie po prostu się zapisywać, bo w D S J niestety nie da się zapisać, więc Fun Ski Jumping jest o wiele fajniej, bo jak zapomniecie się zapisać, to nic straconego, możecie nadal być, prawda? Proste i logiczne. Ja się z wami, no już jeszcze raz się z wami żegnam, no i mam nadzieję, że tych dużo zapisów będzie, aby ten czwarty sezon był tym najlepszym z Pucharu Świata Widzów. Do zobaczenia.